Autokar jechał z Poznania do Chersonia. Ukraińcy pracujący w Polsce wracali nim do domów. Do wypadku doszło tuż przed północą. Wciąż nie wiadomo, dlaczego kierowca zjechał z drogi na bariery energochłonne. Autokar przebił je, stoczył się w dół nasypu i przewrócił się na bok. Zatrzymał się kilkanaście metrów dalej. Pierwsi ratownicy przyjechali po dziesięciu minutach. Szybko okazało się, że potrzebne będzie duże wsparcie. Niedługo później na miejscu było już stu strażaków, dziewiętnaście zespołów ratownictwa medycznego, a nawet wojsko.
Mieliśmy do dyspozycji także śmigłowiec Lotniczego Pogotowia Ratunkowego, którym została zabrana jedna osoba ciężko poszkodowana, a także ciężki śmigłowiec Mi osiem wojska, e, który przetransportował cztery e, poszkodowane osoby do szpitali.
Według prokuratury chwilę przed wypadkiem autobus jechał z prędkością niespełna stu kilometrów na godzinę, ale przez ostatnie cztery sekundy przed katastrofą prędkość spadła do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę.
Kierowca, który prowadził ten autobus, to czterdziestoośmioletni mężczyzna, przebadany na zawartość alkoholu, trzeźwy.
Razem z nim i drugim kierowcą w autokarze było pięćdziesiąt siedem osób. Trzy osoby zginęły w chwili wypadku, dwie kolejne już po przyjeździe służb. Ponad trzydzieści osób zostało rannych, część ciężko. Z racji późnej pory w momencie wypadku wielu pasażerów spało. Gwałtowne hamowanie i przewrócenie się autobusu na bok nie dało im czasu na reakcję.
Pasażerowie nie byli zapięci pasami, zaczęli uderzać o siebie, o fotele, o przestrzeń w autobusie, co spowodowało właśnie dużą ilość obrażeń nogi, głównie głowy, klatki piersiowej, kończyn, jamy brzusznej.
Ranni trafili do kilku okolicznych szpitali, między innymi do Przemyśla, gdzie przewieziono jedenaście osób.
Stan jednej z nich jest bardzo ciężki, przeszła operację ratującą życie, ma obrażenia, wiele obrażeń, w tym obrażenia głowy, obrzęk mózgu. Rokowania są w jej przypadku niepewne.
Ci, którzy ucierpieli najmniej, trafili do bursy w Jarosławiu.
Oni teraz od, po prostu odpoczywają, dochodzą do siebie.
Tu otrzymali ciepłe napoje, posiłki i niezbędną pomoc.
Była sytuacja taka, że jednemu z panów po prostu no, został bez butów. No, załatwiliśmy buty, no to aż się rozpłakał. No, tak to, tak to wygląda.
Najmniej poszkodowani pasażerowie autobusu, którzy opuścili wrak o własnych siłach, opowiadają, że sami próbowali ratować rannych, ale autobus był tak ułożony i zniszczony, że niewiele mogli zrobić.
С автобуса вышли сами и начали помогать людям. Ну, то было страшно. Люди кричали, просили о помощи, а мы не могли ничего сделать, потому что не мали инструментов.
Kondolencje rodzinom ofiar złożyli prezydenci Polski i Ukrainy. Wołodymyr Zełenski podkreślił sprawną współpracę polskich i ukraińskich służb.
Przedstawiciel konsulatu przebywa w tej chwili w miejscu pobytu osób, które nie wymagają hospitalizacji.
I dla osób tych został zorganizowany transport zastępczy, tak by mogły kontynuować podróż.
Policja rozważa różne przyczyny wypadku, od zaśnięcia kierowcy aż po usterkę autokaru. Prokuratura prowadzi śledztwo pod kątem spowodowania katastrofy w ruchu lądowym. Paweł Naruszewicz, Wydarzenia.